Dzień dobry Państwu, kłaniamy się. Magdalena Walusiak, Bernard Kinow. Zapraszam Państwa na kolejną wyprawę i jak z pewnością Państwo pamiętają, poruszamy się w trakcie tego cyklu od strony południowej województwa mazowieckiego na jego północ. Wędrujemy w związku z tym wzdłuż tego szczególnego kręgosłupa, którym dla województwa mazowieckiego jest rzeka Wisła. Do tej pory poruszaliśmy się tak zwanym lewobrzeżem, czyli lewą stroną Wisły, a dzisiaj, uwaga, robimy skok w bok. Po cóż robić ten skok? Na przykład po to, żeby zwolnić. Tak jak to robił Miron Białoszewski, który gdy miał w pewnym momencie dość miasta, ruszał na stację, wsiadał do pociągu i jechał do swojej mamy do Garwolina. I tam zyskiwał i dystans, i trochę spokoju, zbierał miejscowe plotki, napisał również wiersz, który kończy się mniej więcej taką puentą, będę, przepraszam, cytować z pamięci, całe życie w Garwolinie, czemu nie? I ten właśnie cytat też znalazł się na pomniku, który Białoszewskiemu tam wystawiono, a na szczycie tego pomnika znajdują się kaczuszki, które też do tego wiersza trafiły i które dla Białoszewskiego były symbolem miasta Garwolin. No i właśnie, jechał sobie pociągiem, w pociągu podsłuchiwał ludzi, robił potem z tego zapiski, zbierał też podsłuchy na stacjach kolejowych i tak z tego potem powstawały i jego czasami wiersze, a niekiedy z kolei prozy. Po co jeszcze przyjeżdżać do Garwolina, czy też na ziemię garwolińską, bo miałabym ochotę poopowiadać Państwu dziś o nieco większym terenie niż samo miasto Garwolin. No choćby po to, żeby powędrować sobie tutaj bardzo ciekawymi szlakami i pieszymi, i są również tutaj dwa bardzo ciekawe szlaki rowerowe, turystyczne. Można tu podziwiać między innymi przepiękne kapliczki przydrożne i przydrożne krzyże można po drodze oglądać. Można zobaczyć drewniane kościółki i drewniane chaty. Można tutaj podziwiać przepiękne dworki skryte w parkach lub otoczone zagajnikami. Można również tutaj znaleźć bardzo ciekawe, bardzo ciekawe rezerwaty przyrody, jak choćby uroczysko Huta. Można również powędrować szlakiem historycznym, chociaż dla niektórych będzie to przede wszystkim szlak filmowy związany z popularnym serialem Czterech Pancernych i Pies, bo taki właśnie tytuł nosi szlak niebieski pieszy.
Okolice Garwolina to również są tereny truskawkowe, natomiast jeżeli trochę dalej na południe wyruszymy, już w okolicach Maciejowic, tak właśnie tych Maciejowic, pod którymi odbyła się słynna bitwa w czasie insurekcji kościuszkowskiej, bitwa przez Polaków niestety przegrana, bitwa, w trakcie której naczelnik Tadeusz Kościuszko został ranny, a później wzięty do niewoli przez wojska rosyjskie. To właśnie pod tymi Maciejowicami teraz bardzo popularne są uprawy cebuli i czosnku. No więc robimy ten skok w, do miasta Gawronów, jak się okazuje, bo Gawrony to jest coś, co przede wszystkim ocalało z historii Garwolina. W ogóle to jest cud, że to miasteczko jeszcze istnieje i że cokolwiek się z niego zachowało, bo choć początki były przepiękne, to no ale może od tych początków zacznijmy. Bo miasteczkiem stał się Garwolin w roku tysiąc czterysta dwudziestym trzecim, tak jak bardzo wiele miejscowości na Mazowszu, stał się miastem dzięki księciu mazowieckiemu Januszowi Pierwszemu Starszemu. To był książę, który bardzo wielu miejscowościom nadał prawa miejskie, a to był impuls ogromny do rozwoju i z pełną świadomością te prawa nadawał, bo wiedział, że możliwość organizowania jarmarków, targów, możliwość osiedlania się kolejnych osadników, w tym rzemieślników, to po prostu jest motor napędowy rozwoju nie tylko tych miast, ale również jego księstwa, a w związku z tym i książęcej kasy. I tak świetnie się to miasto rozwijało, że już po stuleciu od chwili nadania praw miejskich, czyli w połowie szesnastego wieku, w Garwolinie mieszkało i pracowało dwudziestu czterech szewców, dwudziestu dwóch kowali, dwunastu krawców, dziewięciu kuśnierzy, siedmiu czapników, sześciu cieśli, trzech kołodziejów. I teraz proszę zgadnąć, ilu mogło w takim mieście być browarników? sześćdziesięciu trzech, czyli więcej niż szewców, krawców i czapników razem wziętych. Tak tu było. Do tego w Garwolinie było ponad dwieście pięćdziesiąt domów, niemal siedemdziesiąt ogrodów. Krótko mówiąc, było to piękne, kwitnące miasto, a sto lat później przyszli Szwedzi z potopem, wszystko spalili, rozgrabili, a mieszkańców wymordowali i tak dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Garwolina przepadło.
Jakimś cudem miasteczko w kolejnych wiekach podnosiło się powolutku z upadku, ponieważ leżało przy trakcie lubelskim, to jakoś tutaj dało kolejny impuls do tego, żeby, żeby się bogacić i żeby się jednak rozwijać. Kiedy wreszcie pojawiła się kolej żelazna w połowie wieku dziewiętnastego, a później, kiedy otwarto tutaj garnizony wojskowe, najpierw w drugiej połowie dziewiętnastego wieku to był garnizon trzynastego Pułku Dragonów, a później w międzywojniu garnizon pierwszego Pułku Strzelców Konnych Raszyńskich, no to znowu zaczęło się miasteczko rozwijać, no bo wiadomo, jak jest wojsko, to musi się rozwijać aprowizacja, muszą być rzemieślnicy, bo trzeba tych wojskowych opszyć, trzeba im przygotować buty, trzeba ich nakarmić, trzeba oporządzić ich konie, jeżeli to są dragoni. Także to były kolejne, kolejne motory do tego, żeby Garwolin się rozwijał, no ale potem przyszła druga wojna światowa. I niestety znalazł się na tym odcinku frontu Garwolin, gdzie straty były potworne. No i znowu siedemdziesiąt procent miasta przepadło. Cud, że w ogóle cokolwiek się tutaj zachowało. Z czasem wreszcie Garwolin zaczął odzyskiwać siły, ale to ciągle, ciągle nie jest to, co było niegdyś. No i cóż, jeżeli chodzi o zabytki, no to przede wszystkim uchowały się tu gawrony, bo podobno w ogóle od gawronów się wszystko zaczęło, bo w pierwszej osadzie, która tu powstała, już to było, proszę Państwa, w dwunastym wieku, wokół tej osady rosło mnóstwo drzew, na których właśnie gawrony bardzo lubiły siedzieć. No i od tych gawronów Garwolin wziął swoją nazwę. Tak mówi legenda. Ale są też inne jej wersje, bo podobno właśnie te, w tych dawnych wiekach średnich jednym z właścicieli tej osady był niejaki Garwol albo Garwoł. Kiedy żył? Trudno powiedzieć, bo pierwszym właścicielem, którego znamy z imienia i nazwiska, był Andrzej Ciołek. Ale to było już w wieku czternastym. Więc od wieku dwunastego do czternastego minęły dwa stulecia i gdzieś być może ten Garwoł się pojawił. Być może była jeszcze inna historia z tą nazwą, bo wskazuje się na to, że przecież może ona pochodzić od garbarzy, których również trochę w tych okolicach było i działali, i może był to na początku Garbolin, a nie Garwolin. No ale dlaczego właśnie garbarze, a nie na przykład browarnicy czy piwowarzy mieliby dać nazwę Garwolinowi?
Może dlatego, że w pewnym momencie ich zabrakło, bo kiedy właścicielem Garwolina został Jan Zamoyski, hetman wielki koronny, no i zakochał się w miejscowym piwie, to stwierdził, że może dobrze by było to piwo wytwarzać w jego ukochanym Zamościu. I tam przeniósł i wytwórnię słodu, i sam browar, i tam już zaczęły, zaczęło być piwo pyszne produkowane, a nie w Garwolinie. No ale zanim doszło do tego momentu, to czyli to już były czasy królewskie, kiedy Garwolin należał do Rzeczpospolitej, było na tym terenie Księstwo Mazowieckie. O księciu Januszu pierwszym już wspominałam, ale bardzo no, złotymi po prostu zgłoskami zapisała się w historii Garwolina księżna mazowiecka Anna, która po pierwsze ufundowała tutaj kościół pod wezwaniem świętej Anny, po drugie wybudowała tutaj również szpital dla ubogich. Sam kościół miewał się świetnie, święta Anna stała się szybko patronką mieszkańców Garwolina, między innymi dlatego, że za jej sprawą dokonał się tutaj cud, ponieważ przyszło któregoś razu bardzo gorące, bardzo upalne i bardzo suche lato. I doszło do tego, że niemal wszystkie uprawy padły, groził miastu głód. I cóż wtedy uczynili mieszkańcy Garwolina? Ruszyli z procesją od kościoła na pola i szli i prosili świętą Annę o wstawiennictwo, o to, że aby uprosiła zesłanie deszczu, aby uchronił ich uprawy i aby ocalił ich od głodu niechybnego. No i kiedy już obeszli wszystkie pola i wracali do kościoła, nagle spadł deszcz tak rzęsisty, że ich uprawy zostały ocalone, a od tej pory święta Anna stała się patronką Garwolina, a garwolinianie taką estymą, taką czcią otaczali swoją patronkę, że nawet kiedy jej kościół został zniszczony, odbudowali go. A kiedy ponownie został zniszczony, tym razem przez Szwedów, bo wcześniej w pożarze, i trzeba już było budynek rozebrać, to w miejscu, gdzie stała świątynia, postawili figurę świętej Anny i drewniany krzyż. Dzisiaj drewnianego krzyża już nie ma, stoi w tym miejscu krzyż betonowy, ale ciągle dwudziestego szóstego lipca, czyli Dzień Świętej Anny, jest w Garwolinie obchodzony bardzo uroczyście. Gdyby Państwo chcieli poznać lepiej koloryt ziemi garwolińskiej, zwłaszcza ten związany z folklorem tych ziem, no to warto wybrać się do Muzeum Ziemi Garwolińskiej, które mieści się na przedmieściach Garwolina w miejscowości Miętne.
I tam w tym muzeum można obejrzeć między innymi przepiękne, barwne tkaniny, bo właśnie z takich kolorowych tkanin, z tkactwa w ogóle ziemia garwolińska swego czasu słynęła. Można zatem tam obejrzeć i krosna, i pralki do prania tych pięknych tkanin. Można tam również zobaczyć kolekcję narzędzi rolniczych, a także, uwaga, uwaga, to może zainteresować szczególnie tych, którzy lubią poszaleć w kuchni, całą kolekcję tasaków również tam zgromadzono. Gdyby ktoś z Państwa miał ochotę na chwileczkę zapomnienia i chciał wybrać się na tereny ziemi garwolińskiej, żeby albo tutaj przemierzyć szlaki piesze, albo żeby pojeździć sobie rowerem, to zapraszam i zachęcam. Jest bardzo fajna baza agroturystyczna, a adresy do tych gospodarstw agroturystycznych i namiary na gospodarzy można znaleźć na stronie powiatu garwolińskiego, bo Garwolin nie tylko jest stolicą gminy i sporym miasteczkiem, największym w tej okolicy, ale jest również stolicą powiatu. Tam również na stronie powiatu znajdą Państwo informacje na temat wszystkich szlaków, którędy one przebiegają, co ciekawego na tych szlakach można znaleźć, a także informacje o tym, gdzie szukać ciekawych rezerwatów przyrody, takich chociażby jak ścieżka dydaktyczna w leśnictwie Huta Garwolińska. To w przepięknych garwolińskich lasach na zachód od Garwolina, bardzo polecam. Specjalnie stworzono na miejscu staw, w którym są pomosty wybudowane do obserwacji ornitologicznych i hydrologicznych, co ciekawe. Natomiast jeżeli Państwo są miłośnikami storczyków, to dwa rezerwaty storczyków na terenie ziemi garwolińskiej można znaleźć. Zapraszam serdecznie. I również namiary na te rezerwaty są na stronie Starostwa Garwolińskiego. Natomiast jeżeli wybrali się Państwo nie do, do Garwolina nie pociągiem czy nie autobusem, ale własnym samochodem, to y, można zrobić jeszcze jeden skok w bok na wschód y, i wylądować w miejscowości, która y, nazywa się Żelechów. Skąd taka nazwa? Podobno na początku osadnictwa tych ziem bardzo często na te tereny napadali Jadźwingowie, później wytępieni przez Krzyżaków, tak jedno z plemion bałtyckich. No i któregoś razu, gdy Jadźwingowie napadli na plemię Polan, które te tereny zamieszkiwało, wymordowało tylu tych Polan, zwanych też Lachami, że mówiono o tym terenie, no żal Lachów, żal Lachów. A potem, kiedy już zapominano o tym, co się tutaj w tym miejscu wydarzyło, te, te słowa żal Lachów jako Żelechów pozostały w historii tej miejscowości. Czy rzeczywiście tak było? Może niekoniecznie. Faktem jest, że Nazwa pozostała, być może od jakiegoś Żelecha ona pochodzi, bo takie też są koncepcje, że od jakiegoś imienia własnego pochodzi ta nazwa. Tutaj znowu wiemy, że pierwszym znanym nam z imienia i nazwiska właścicielem był, podobnie jak w przypadku Garwolina, Andrzej Ciołek, który w dodatku pisał się jako Andrzej Ciołek de Zelechow. Ponieważ napadali na te tereny Jadwingowie, osada, która powstała w tym miejscu, bardzo szybko musiała się stać osadą warowną, czyli obwałowaną. Później na tym terenie wyrósł również zamek, w którym stacjonowała załoga rycerska chroniąca mieszkańców tej okolicy. Gdzie mógł się znajdować zamek, po którym dziś nie ma ani śladu w Żelechowie? Ano, być może na terenach, gdzie dzisiaj znajdują się stawy, czyli na północnym zachodzie miejscowości Żelechów. Jeżeli Państwo spojrzą na mapę, tam podobno w połowie dziewiętnastego wieku, gdzie, gdy były prowadzone prace związane z budową tych stawów, znaleziono jakiś fragment terenu wybrukowanego, gdzie być może istniał wcześniej dziedziniec zamkowy, i znaleziono fundamenty kamienne i ceglane, być może właśnie tego zamku. Najstarsza wzmianka o tym budynku pochodzi z roku tysiąc czterysta osiemdziesiątego drugiego, kilka lat później, bo w tysiąc czterysta osiemdziesiątym dziewiątym pisał o zamku w Żelechowie sam Jan Długosz w swojej kronice. No niestety, niestety tego zamku zwiedzać dziś nie można, natomiast pozostało kilka innych bardzo ciekawych budynków. Osobiście polecam barokowy kościółek, który leży właściwie już poza granicami miejscowości, w każdym razie w sporym oddaleniu od zabudowań. To jest kościół, który powstał w osiemnastym wieku. Na początku była to drewniana kaplica, do której trafił znajdujący się wcześniej w kościele parafialnym obraz świętego Stanisława ze Szczepanowa, tego właśnie świętego Stanisława, o którym Państwu opowiadałam, kiedy odwiedziliśmy Solec. To ten święty, który wywołał z martwych trzydniową modlitwą rycerza Piotra, który wstawił się za nim na procesie i z którym to razem z miejscowości Piotrawin przeszli przez Wisłę suchymi stopami aż do Solca nad Wisłą. I właśnie ten święty Stanisław znajduje się na obrazie, który można w tym kościele oglądać. Zresztą sam kościół jest pod wezwaniem świętego Stanisława. I do tego kościoła raz w roku wyrusza procesja właśnie w dniu świętego Stanisława ze Szczepanowa, czyli ósmego maja. Idzie z kościoła parafialnego, czyli z kościoła, który jest niedaleko rynku w centrum Żelechowa, i idzie aż do właśnie tego kościoła na obrzeżach i wtedy odbywa się w Żelechowie odpust. Gdyby Państwo mieli ochotę odwiedzić kościół neobarokowy znajdujący się w centrum Żelechowa, no to jest on niedaleko rynku, jednego z największych brukowanych rynków w Europie. To ciekawostka, bo rzeczywiście jest to olbrzymi teren, dlatego że bok kwadratu tego rynku ma długość stu czternastu metrów, więc kawał placu, proszę sobie wyobrazić. Zresztą placu, po którym <laughs> normalnie jeżdżą samochody, autobusy i tylko mieszkańcy Żelechowa wiedzą, jak się tam poruszać, bo w ogóle nie są wyrysowane na, na tym bruku pasy ruchu i tak dalej, ale jeżeli ktoś jest miejscowy, to świetnie sobie daje tam radę. Gorzej, jeżeli ktoś z zewnątrz próbuje się tam poruszać samochodem, więc może lepiej zostawić poza tym terenem swoje auto i przejść się na ten olbrzymi rynek. Zresztą sam rynek wpisany jest do rejestru zabytków wraz z okoliczną zabudową, dlatego że powstawał on już w czasach, co prawda, oświecenia, ale był budowany i planowana była wokół niego zabudowa na wzór włoskich miasteczek renesansowych. Nie do końca to wszystko wyszło, raz, że okoliczne tereny były podmokłe z jednej strony, z drugiej strony zabudowa kościoła dosyć, dosyć rozbudowana i nie dało się tak daleko wjechać właśnie z tą renesansową w planie zabudową, że no, zatrzymano się właśnie na tym, co można obserwować dzisiaj. Żelechowianie bardzo lubią swoje miasto i mają o sobie, myślę, bardzo dobre mniemanie, dlatego że legendy z Żelechowem związane to są opowieści o tym, jak to mieszkańcy Żelechowa wyprowadzili diabła w pole. Jedną z takich legend chciałabym Państwu teraz opowiedzieć. Otóż Żelechowianki to przepiękne kobiety i w jednej z nich dawno temu zakochał się sam diabeł. Taki pomniejszy diabeł, ale zakochał się prawdziwie, aż tak, że sam Belzebub wezwał go do siebie na dywanik i obsztorcował, no i kazał zachowywać się jak czort, czyli kazał po prostu wywieźć pannę na manowce, doprowadzić ją do podpisania cyrografu, rozkochać w sobie i owszem, ale nie po to, żeby się kochać, tylko po to, żeby jej duszę ściągnąć do piekła. No więc obsztorcowany pomniejszy diabeł przybrał postać przystojnego paniczyka miejskiego, przedstawiał się jako Rafał z Krakowa, no i próbował właśnie piękną żelechowiankę uwieść.
Dziewczynie, owszem, panicz się spodobał, bo był i elegancki, i bardzo dobrze ułożony, a w dodatku grosza nie szczędził, a to na piękną chustę, a to na korale, więc dziewczyna owszem była zadowolona z takiego adoratora, ale bardzo się dziwiła, że chłopak nigdy nie zdejmuje z głowy kapelusza. Któregoś dnia próbowała go więc zaciągnąć do kościoła, bo wiadomo, tam musiałby wreszcie czapkę zdjąć. Ten natomiast przed drzwiami kościoła nagle zczerwieniał, zaparł się nogami i mówi, no nie mogę, przepraszam, zapomniałem, muszę wrócić. I zaczął wiać. Ale kiedy tak uciekał, dziewczyna zauważyła, że prze, przekręcił mu się, przesunął kapelusz na głowie i wtedy zobaczyła, że to nie łysinka się ukrywała pod tym kapeluszem. Ani nie jakieś yy, dziwne włosy splątane, nie kołtun, ale różki diabelskie. No i wtedy stwierdziła, że trzeba już poprosić o pomoc, yy, pomoc mężczyzn z rodziny. Więc kiedy następnym razem pojawił się diabeł, yy, żeby ponownie na randkę pannę zaprosić, yy, pojawili się też jej bracia, kuzyni, wujkowie, pociotki wszelakie, schwytali diabła i wcisnęli go do cebrzyka z wodą święconą. Jak ten się zaczął zwijać, jak ten zaczął się kurczyć. Nagle z wielkiego, przystojnego paniczyka zrobiła się mała, zmokła szmatka, którą w pewnym momencie łapą jakaś czarna kotka wyrzuciła z cebrzyka, a potem capnęła w zęby i uciekła hen. Potem mieszkańcy opowiadali Żelechowa, że to pewnie musiał być sam Belzebub, który swojego podopiecznego, niezbyt dobrze y, pracującego, no, nie najlepiej wywiązującego się ze swych obowiązków y, diabełka z kłopotu wybawił tym sposobem. Pewnie potem znowu na dywanik y, zabrał do siebie. No ale dziewczyna została ocalona, potem znalazła sobie przyzwoitego kawalera. No a y, Żelechowianom udało się y, diabła w pole wywieźć. Jest jeszcze jedna opowieść o diable, y, który został okpiony przez y, mieszkańca Żelechowa i można ją znaleźć na stronie y, miejscowości Żelechów y, w takiej, y, na takiej podstronie zatytułowanej Legendy. Polecam i y, w komentarzach dodam później y, link, będą Państwo mogli y, do tych legend y, sobie zajrzeć. Są jeszcze legendy Garwolina, o których tutaj podczas tego spotkania nie wspominałam i będzie można do nich zerknąć. To są legendy napisane współcześnie. Bardzo ciekawe legendy wymyślone przez uczniów pewnego garwolińskiego gimnazjum. Gimnazjów już nie ma, ale książka złożona z tych legend pozostała w formie e-booka, jest dostępna w wersji P D F i do niej również link Państwu zamieszczę. To tyle, jeżeli chodzi o garwolińskie legendy, garwolińskie opowieści i historie z krainy truskawkowej, czosnkowo-cebulowej. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Magdalena Walusiak i Bernard Kinow.